Witam was, jestem MBN123ful i zapraszam was na kolejny odcinek serii Minecraft Oficjalne Kloce. Tak, coś mi ścięło na dobry początek. O, coś idzie. No, dajesz, dajesz, dajesz. O, właśnie. No. No, bardzo fajnie. Dajesz, dajesz. Już, uspokoiłeś się, dobra. Więc tak, nic się tu u mnie nie zmieniło. Może mówię podczas tej ścinki. Nic się u mnie nie zmieniło ani trochę, ani nic. Więc, no oprócz jednej małej rzeczy. Postanowiłem zbudować świątynię i zacząłem już ją robić poza ekranem. Teraz ją będę kończył. Mam już potrzebne mi materiały. Więc tak. Świątynia znajduje się pod ziemią. Ojej, ale ścina mi coś dzisiaj. Zaraz, moment. Opcje. Oj, normal. Jak zawsze. Tak, dam może na tin dzisiaj. O, już widać część świątyni. No. Jeszcze gorzej. Strasznie przepraszam za te lagi. Ale dzisiaj się Minecraft ścieka. Dobra, tak, to jest moja świątynia. Dokładnie. W świątyni przecież musi być dużo książek, jak zawsze. Dobra, nie zawsze musi być dużo, ale przeważnie jest. Tak, co ja teraz tutaj tworzę? To będzie ołtarz, tak. Ołtarz, ale nie ołtarz jako ołtarz, tylko ołtarz jako ołtarz ofiarny. Czyli składanie ofiar itp. Itd. Więc tak. Tutaj, tak, tak. Dobra. Potrzebuję crafting boxa. Ustawię go w tej chwili tutaj, tak. Dokładnie tutaj. I teraz bym potrzebował trochę stone slabów, albo raczej cobblestone. Ale to za dużo, bo tylko na wódkę chciałem, ale dobra, nieważne. No. Przez te lagi się nie da pracować. Niech się uspokoi trochę Minecraft. Tak. No, spokój.
O właśnie, to jest ołtarz ofiarny i teraz redstone, gdzie imitował craft. A da się to postawić? Nie da się. Dobra, mamy tu ołtarz, tak. Patrzę, że coś na górze nie zrobić, ale dobra. I tak. Tutaj mam zamiar postawić portal. Tak. Zrobimy obwódkę. Dobra, będzie część ukryta. Ups. Nie widzę tam tego. Dobra, to się tu zniszczy. A nie, wszystko się... No dobra. Tak, tu będzie stał portal do piekła. Bo to nie jest dobra świątynia, to będzie zła świątynia. To jest. Wow. No, co mi się nie zgadzało. Dobra, nieważne. Tak. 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 O właśnie. Proszę, schody ustawione. I tak. Chociaż nie, obsydian się później wybierzemy. To nie później, tylko za chwilę, no. Teraz zastanowicie się, co ja tworzę, więc zaraz zobaczycie. Tak. O, jest dobra. Tutaj damy lawę. Uj, uj, uj. Ale nie tak szybko, spokojnie. I teraz hop, szybko. Uff. O tak. Tutaj lawa, z tej strony też. Tu, tu, tu i tu. Zaraz. Ale tu lawa, a tu... A tu tam wodę. Tak symbolicznie. <laughs> Niebo i ziemia. <laughs> Fuck, noc. A, bo jakieś potworki tu nie grasowały, bo kompletnie nic nie widać.
Muszę jeszcze obczaić jakieś wejście do tej świątyni, chyba to będzie ukryta świątynia, więc to się nie doczepią. Raz, o, tutaj. Tu, czyli ten klocek. O. O, i tak symbolicznie, proszę. Tak. Lawa i woda spływają równolegle. Teraz jeszcze się zastanawiam nad takim jedną rzeczą. Ojej, przecież tam jest... No tak. Fuck. Fuck. Tam zasłoniłem przecież, więc to się nie uda. Chciałem zrobić takie tutaj, no, lawę płynącą. Ale dobra. Nieważne. Tutaj będzie portal stał. Jak widzicie, przybiera jakiegoś, ta świątynia jakiegoś takiego... O, brakuje mi słowa. Jakiegoś takiego... No, wyglądu, o. O, fuck, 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 fuck. No co za... Ale teraz się zląkłem. O, rany. Tak, to będzie zła świątynia. Już mi przynosi pecha. <laughs> O fuck. Jeszcze schody mi rozwalił. No co za... Dobra, prowizoryczne schodki. O, trzeba będzie naprawić. Fuck. Jeszcze nasze do roboty. Dobra, co to chciałem teraz... O. Wiecie co? Tak dla bezpieczeństwa, naprawdę. Rozumiem, że wy chcecie jakieś żebym przygody, ale ja chcę ten obsydian z pokoju wydobyć. I nie chcę stracić mojego diamentowego kilofa, naprawdę. Możecie się na mnie za to wściec, że teraz daję na peaceful. Ale ja naprawdę, diamenty to dla mnie rzadkość. Tak rzadko je znajduję, ja się po prostu nie bardzo boję. Rozumiem, tak trochę to jest nie fair i w ogóle. Ale no wybaczcie, no. Tym razem to dla mnie jest ważne. Tak, tak. Tak, tak. Diamond Pickaxe. O tak. Zaraz, jak się robiła... Obsydian się robiła, jak się wodę wylało na lawę, czy... Lawę na wodę? Nie. Zaraz. Lawa na wodę to jest cobble, stone, a wodę na lawę to jest obsydian. Okej, już wiem.
No, trzeba się posilić. O, lepiej. Dobra. Teraz do lawy jak dojść. Zapomniałem już. O, korytarz do świątyni by był. Nie zauważyłem go wcześniej. Ale dobra, tam będzie jakieś przejście. Nie, tutaj. A, dobra, już wiem, jak się tam chyba schodziło. Nie pamiętam dokładnie, ale... O, tak, tędy. Ale tędy będzie szybciej. Tylko trzeba będzie ostrożnie zrobić. Zaraz. Co? Nie, najpierw było zejście. Fuck, zapominam już. Tak, tak. Teraz wejść tu, tu, tu. Tu jest ta woda. Zaraz. Mam pochodnie, to sobie postawię, że tutaj. Na wąglu. Na wąglu. Nie rozstawiam ich tak wszędzie, ponieważ chcę wiedzieć, którędy doszłem, a znowu ścięło. O. Dobra. Tak, tak, tak. Co robię teraz? Teraz robię sobie jeden klocek obsydianu. Ale ładne zabudowanie. Sops. Teraz się obsydian fajnie, że szybciej kopię. O właśnie. Ops. Jeden obsydian mamy. I ślepy zaułek przy okazji. Dobra, bierzemy pochodnie. Chociaż trochę żelazo skopać, to też. Macie bonus. Budowa świątyni, znaczy przestrajenie świątyni i łażenie po jaskiniach. <laughs> Ups, ups, ups. No jeszcze tu. Tak i... O, tak. Niezbyt lubię łazić po jaskiniach. Ale trzeba. No. Tu kolejna pochodnia. Dobra, węgiel zostawię. Nie za bardzo mi zależy w tym momencie.
Którędy teraz się szło? Tędy? Nie tędy? Nie, tędy. Chwila, chwila, chwila. Nie mam kompletnej orientacji w terenie. Tutaj co jest? Aha, lawa, dobra. Kolejny klocek. Spokojnie. O. Co jest? Fuck. Nie chcąc. To jest żelazo, ale dobra. Teraz daruję ten. No i fuck, nie. Ojej. Tutaj było... Co? O, właśnie tu będzie obsydian dużo. Ops, ops. O fuck. Dokładnie, żeby się nie spalić. Leci. Dobra, witam was. Przepraszam za to niepanowane cięcie. Ale tak było, cóż. Już wydobyłem obsydian, jest na swoim miejscu. Więc w następnym odcinku odpalimy portal i przejdziemy do Netheru. To jest. Potrzebuję netherracku. No i się jeszcze przyda glowstone i soul sand, ale to w kolejnym odcinku. Cóż. Tak wygląda mój końcowy efekt. Tak. No. Więc tym oto... No, fajna tapeta by była. No. Więc tym oto aspektem kończymy dzisiejszy odcinek. Let's Play Minecraft Oficjalny Kloce. Na razie, cześć i czołem.